Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mamy niedzielę, siódma pięćdziesiąt dziewięć. Termo... O, dzisiaj jest dwudziesty drugi i dwadzieścia dwa stopnie wam. Mmm, to już jest silna wibracja. Wybieramy się właśnie na giełdę. Ja sobie muszę jeszcze tylko... O, właśnie co zrobić? Czekajcie. Co to się dzieje, że nie chcesz stanąć tak jak powinieneś, dżentelmenie? I dupa. Tak, wybieramy się na giełdę. Sobie jeszcze tylko ogarnę włosy i jedziemy. Bo później... Uhu, bo później co? Będzie dużo ludzi, a ja nie chcę, żeby było dużo ludzi. Także się ogarniamy i jedziemy. Dobra. A w co chcę kupić? To chcę kupić. W zamiarze mam kwiatka. To jest petunia chyba. Nie wiem. Jajka i... A może tam chcę dla siebie te boczki, nie boczki. Potrzebuję jajka, kwiatka, ogórki zielone. Tak, kupimy ogórki zielone, wszystko kupimy i możemy później wracać i się dalej opalać.
Mueve el cuerpo, no pares, dale lento. En el ritmo de la noche siente el viento. Sube la temperatura, rompe el hielo. Ven, baby, baila conmigo en el suelo, vamos todos. Siente la energía, la fiesta nunca acaba. Sigue el día, no importa si no sabes, solo avanza. Suelta tu cuerpo, siente la danza. Mira cómo se mueve la pista, reina de la noche, nadie resiste. Con cada paso trae el fuego ardiendo y es la que domina, va rompiendo. Cada nota es un suspiro, cada movimiento un deseo. Bajo las luces nos perdemos en este ritmo, unidos por la música en esta fiesta sin fin. Sin preocupaciones, sin límites, solo aquí, donde risas y abrazos, la noche se desvanece, pero el recuerdo perdura. En cada alma que en ella se mece, el tiempo se detiene en esta danza sin final. Un universo paralelo, donde el amor es lo real. Entre risas y abrazos, la noche se desvanece. Un universo paralelo, donde el amor es lo real. Entre risas y abrazos, la noche se desvanece. Un universo paralelo, donde el amor es lo real. Entre risas y abrazos, la noche se desvanece. Un universo paralelo, donde el amor es lo real.
Under the sun, we dance all night. Reggaeton beats, the rhythm feels right. In this summer heat, our bodies collide. A tropical romance we can't hide. Your smooth vocals whisper in my ear. As we move closer, there's nothing to fear. Our hips sway to the vibrant sound. In this moment, nothing else surrounds. Nothing else surrounds. Not this moment, nothing else surrounds. Bailando bajo el sol, our love's on fire. With every step we go, even higher. Enamorados en el verano no sin final. In this summer romance, we're unstoppable. Our hips sway to the vibrant sound. In this moment, nothing else surrounds. Nothing else surrounds. Not this moment, nothing else surrounds. Bailando bajo el sol, our love's on fire. With every step we go, even higher. Enamorados en el verano no sin final. In this summer romance, we're unstoppable.
Atravessei montanhas só pra te encontrar. Com o sol no rosto e o vento a soprar. Deixei pra trás um mundo de ilusão, só pra viver com você essa paixão. Teu sorriso é a luz que ilumina meu caminho. Teu abraço é o calor que espanta o frio sozinho. Pelo sertão eu vou, guiado pelo coração.
Nessa estrada de terra, em busca de emoção. Amor, amor na estrada, sol e poeira, eu vou te amar a vida inteira. Amor sincero, paixão verdadeira, você e eu, sol dos meus dias. Com você aprendi a ouvir a voz do vento e a dançar ao som desse nosso sentimento. Cada passo que dou é pra te encontrar. Em cada curva da vida eu vou te amar. No horizonte cresce o sonho de nós dois. De mãos dadas seguimos, nunca andamos sós. Nessa viagem que a gente escolheu viver, no sertanejo de amor, só eu e você. Amor na estrada, sol e poeira, eu vou te amar a vida inteira. Amor sincero, paixão.
Dobra, kalafior, ziemniaki, to już mamy naszykowane. Kochani, przy montowaniu wczorajszego, nie, niedzielnego vloga zauważyłam, że ja nie mam zakończenia. Tak więc zakupy zostały zrobione, obiad też zrobiony, potem wyszliśmy na dwór i korzystaliśmy z promieni słońca. Niedziela była cudowna, spokojna, tak jak powinna być, a jeszcze zahaczyliśmy o męża rodzinkę na chwilkę, bo myśleliśmy, że mąż pojedzie w poniedziałek do pracy, a się okazało, że pojechał wieczorem, więc dzień taty załatwiliśmy w niedzielę. Mam nadzieję, że myśmy nie przeszkodzili. Tak więc ja Wam, kochani, życzę cudownego, pięknego dnia. Dziękuję, że byliście z nami. Fajnie by było, jakbyście pozostawili po sobie ślad. Jak u Was minęła niedziela? Jaka jest u Was pogoda? I korzystajcie z konkursu. Jest konkurs na kanale, więc może do tych dziesięciu osób uśmiechnie się szczęście. Pa!